Siema, to znów ja. Eee, tak. Kolega wysłał mi na kanał rady. No i myślę, że się do nich będę stosował, a w ogóle to w tym odcinku yy, po prostu sobie pokopiemy. Zrobimy kopalnię. Tutaj jeszcze tak trochę wykopałem. Mm, taki małe zagłębienie. No i myślę, że teraz sobie będziemy kopać, aż się dokopiemy może do jakiegoś systemu jaskiń. Yy, po co mi craftbox? Ponieważ yy, mam mało kilofów. O, pięknie. Yy, I jak będę chciał sobie zrobić, mam jeszcze deski, to sobie zrobię po prostu, bo nie miałem yy, cobblestone'a. Wszystko zużyłem na domek. No, to się załata później, jak się zbierze. Dobra. Okej. Kopiemy dalej. Ej, chwilę cięcie. Okej. Aha, i w tamtym odcinku grałem na Peacefulu. Przepraszam, zapomniałem wyłączyć, bo na... Po prostu, nie wiem, jakoś... Grałem na Peacefulu, bo budowałem i zapomniałem wyłączyć. Ale teraz już y, gram na normalu. Mam miecz? No, mieczyk jest. Przełożę sobie tak. O Jezu, miecha sobie nie spaliłem. Dobra. Jep. No i tak będę bezsensownie kopał. Ale dobra. Przynajmniej się może znajdzie jakieś surowce. W jakim miejscu? Uuu, jeszcze długa droga przede mną. No dobra, ale szybko minie. Mam, mamy czternaście minut czasu, no więc spokojnie. Aha, i chciałbym was uprzedzić, że jeszcze nie kupiłem oryginalnej wersji. Mam dopiero niecałe dwadzieścia złotych, ale jak najszybciej uzbieram, to od razu na pocztę i kupić.
Aha, i dziękuję za dziesięć widzów na moim kanale. To jest dla mnie dużo nawet. Bo jestem nowym let's playerem. I to jest dla mnie dużo widzów. O, i... Oho, dużo. Dużo tego. Dobra, tylko tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery. O, duża ruda żelaza. Eee, żelaza, złota. Przyzwyczaiłem się, bo zawsze znajduję żelazo. Szczerze wolałbym żelazo od złota. Mhm. To co, kopiemy dalej, nie ma. Takiego czegoś. Dobra. Żelazo ja chcę. Albo... Nie, najpierw żelazo. Z przynajmniej trzy z żelaza, później jakieś źródełko lawy. O, tak, o, to by było dobre. Zauważyłem. Ha, nie jestem ślepy. Chyba. <laughs> Ty, dawać kobela. Albo nie kobela. O, wyświetliło mi się takie... No, tak po prostu zrobił, że... Wyświetla się takie coś, gdy ma się piracką wersję Minecrafta. To kopiemy. No, jeszcze żelaza nie ma. A to muszę co chwilę te pochodnie, bo jak mi się potwory zrespią, to będzie źle. Nie, ale nie tak aż blisko. Bez przesady. Hop. Nie, no co jest? Chwila, chwila, chwila. Raz. Jak się nie mylę, to zaraz mogę znaleźć diamenty. Nie mogę się mylić.
O ja, ale gravela. Hop. No. <laughs> O ja. Nie, dobra. Git majonez. Ej, co jest? Mm. Przecież to już bym mógł znaleźć te diamenty. Diamenty występują na szesnastej kratce. Więc mogłybym już się znaleźć. I właśnie dlatego potrzebna była mi łopata. Musiałem to zrobić. Wybaczcie. Dobra. <clears throat> Postaram się mówić głośniej, bo jak nie wiem, mój znajomy teraz napisał w komentarzu, że mam mówić głośniej, bo mnie słabo słychać, no to postaram się mówić tak, żebyście mnie dobrze słyszeli. Dobra, kiedy indziej się ten korytarzyk zrobi. Kopię do bedrocka. Ej, no żelaza jeszcze nie ma. Ile można kopać? Dobra, spokojnie. Dawaj no. Szlawę bym chciał. Poczytuję trochę. Hehe. Co jest, zębiaczków nie ma? Nie ma zębiaczków. Dobrze, że nie ma. Ja się cieszę. O, tu też... Aha, wiedziałem, że będzie bedrock. Aha, dobra. Tutaj muszę zacząć drążyć. E, ja, ale skróciłem akcję. E, ale mi redstone niepotrzebny, no. Jeszcze żelaza nie ma, nie mam go czym wydobyć.
Chwila cięcia, sprawdzę, ile już nagrywam. Yy, chciałem wam powiedzieć, że kręcę już dziewięć minut. Zdziwiłem się. Ale no, widać, do czego może dojść. Jestem na szesnastej kratce i przylazłem tu po żelazo. I je znalazłem. Dawać żelazo. I trzy? Będą trzy? Jest, będą trzy. O, starczy mi kilof? Dobra, jeszcze na jedno. Jeszcze. Eee, kilof. Dawać mi tutaj craft boxa. O, teraz boxa sprzedam. Haha. Wiedziałam, że się przyda. Juuu. Dobra. Ja już będę chyba kończył odcinek, ponieważ nie wiem, co to jeszcze mogę zrobić. Chyba że jeszcze no tak bezsensownie pokopię. Ale to nie wiem, czy mam was tym zanudzać, bo to jest bez sensu kopanie. To nie wiem. Ja się chyba będę żegnał. Chociaż już nagrywam pewnie dziesięć minut. To chwila, chwila. O, ja tylko... Tak. Um. Hmm, no co macie robić? No wy wiecie, co macie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Oczywiście pozytywnie. No, no to ja się z wami żegnam. Cześć, nara.